Been a long time, comrade. Krauser.
Czwarta część Resident Evil była dla starych wyjadaczy przełomem. Nowe pomysły i inne podejście do tematu zapewniły nie tylko odświeżony sposób prowadzenia rozgrywki, szatę graficzną czy umiejscowienie akcji gry, ale także unikatowe, zapadające w pamięć postacie. Jack Krauser zalicza się do tej kategorii, można go lubić lub nienawidzić, ale odegrał kluczową rolę w całym uniwersum. Są jednak osoby, które kojarzą go tylko i wyłącznie z Resident Evil 4, a Krauser w serii Residenta miał jeszcze coś do powiedzenia. Przed wydarzeniami z czwartej części był bardzo cenionym członkiem armii amerykańskiej jednostki SOCOM. Nosił kryptonim Silver Ducks, a wojsko to jedyna rzecz, która nadawała mu sens życia. Gdy tylko miał czas, podejmował się specjalnych zleceń jako najemnik, gdyż uważał, że życie w normalnym społeczeństwie nie jest dla niego. Był niezwykle utalentowanym i zwinnym żołnierzem, jak mało kto posługiwał się bronią palną oraz mistrzowsko władał nożem.
The Umbrella Corporation, creator of the spreading T-virus, has practically collapsed, and no cases involving BOWs have been reported since the Raccoon City incident. According to information we recently retrieved, a former Umbrella researcher contacted a man by the name of Javier Hidalgo in a small South American country. Javier, an ex-drug lord with political ties, disappeared shortly thereafter.
W 2002 roku został przydzielony do świeżo upieczonego agenta Leona Scott Kennedy'ego, aby wspólnie wytropić w Ameryce Południowej niejakiego handlarza narkotyków Javiera Hidalgo, który podobno utrzymywał bliskie kontakty z jednym z członków korporacji Umbrella. Z racji tego, że kraj był bardzo mały, a dyktatorską kontrolę nad okolicznymi terenami pełnił Javier, rząd USA wysłał naszych bohaterów, aby zapobiec ewentualnemu handlowi wirusem lub zagrożeniom biologicznym. Krauser, jako weteran wielu misji, niezbyt wierzył w plotki o mutantach korporacji Umbrella i wątpił w umiejętności Leona.
So, you think BOWs actually exist? <laughs> Oh, wait. You said you faced him before, huh?
This is my first mission with Krauser. He's a soldier with the U.S. Special Operations Command and has quite the resume of accomplishments in the field. But to him, after all he's been through, BOWs, cryptid, they're all the same.
Wkrótce po przybyciu na umówiony punkt spotkania udali się razem do pobliskiej wioski, aby odnaleźć informatora. Po rozmowie z Leonem na temat incydentu w Raccoon i jego doświadczeń zdaje sobie sprawę, że wróg, z którym się będzie mierzyć, jest dla niego nowością. Gdy docierają do wioski, plotki stają się prawdą i są zmuszeni zmierzyć się z zarażonymi wirusem T mieszkańcami. Bohaterom udało się przedrzeć i znaleźć śmiertelnie rannego informatora, który przed śmiercią powiedział tylko coś o jakiejś dziewczynie. Zaraz po tym znaleźli ją, lecz byli zmuszeni do walki z potężnym wodnym potworem.
I told Krauser everything about the Raccoon City incident. He just listened, quietly. But the situation in the village was different from Raccoon. There were controlled BOWs amongst the rest. What happened there? We made our way upstream towards Javier Hidalgo's mansion, the man who could hold the key to uncovering this mystery.
Odparli mutanta. Jak się okazało, wspomniana kobieta o imieniu Manuela jest córką barona narkotykowego oraz otrzymała wirusa T Weronika, aby przeciwdziałać śmiertelnej chorobie wewnątrz niej. Manuela zgodziła się jednak przeciwdziałać Javierowi i pomóc w jego obaleniu, dokonując zemsty, gdyż przez jego działania jej matka przekształciła się w owe wodne monstrum.
My doctor diagnosed me with the same disease my mother had. He told me there was no chance of recovery. And all we could find out was that only people living in this area contracted it. It killed my mother.
Po drodze do rezydencji Javiera, Krauser jest zaniepokojony możliwą przemianą Manueli z powodu wirusa. Dowiaduje się także, że Leon tak naprawdę został wysłany na bezpośredni rozkaz prezydenta, aby wyeliminować wirusa na tym obszarze. Chociaż zgadza się pomóc, w głębi zaczyna czuć zazdrość i złość, że tak młody człowiek posiada już elitarny status. Zaczyna też pomału dzielić poglądy z mentalnością Javiera i coraz bardziej imponuje mu moc, jaką daje wirus Weronika.
Well, I am a soldier. And if your orders are from the president, Then I'm on your side. Oh well, looks like I'm nothing more than a pawn in this game. Let's go. Time to kick some ass.
W międzyczasie wychodzi na jaw, że Manuela, aby przeżyć, potrzebuje regularnych przeszczepów organów wewnętrznych od porwanych dziewcząt, aby zachować świadomość oraz nie doprowadzić do mutacji wirusa. Wspólnymi siłami stają do walki z matką dziewczyny, lecz Krauser zostaje poważnie ranny w lewą rękę podczas starcia. Javier, aby zabić bohaterów, łączy się z rośliną Weronika, stając tym samym bronią biologiczną. Leon, Krauser oraz Manuela współpracują, aby go pokonać. Jack jednak jest zdania, że moc tego wirusa jest korzystna, a zniszczenie go to błąd.
I can see it. I can see its power. This virus can change the world. If I could harness its power, I could rule the world. How can you say you want to destroy this after seeing its potential capabilities? What right have you to rid the world of such power? You are driven by fear, Leon. You're a coward. But I am not. This virus, its power, I'll make it my own. And I will be reborn.
Po zniszczeniu Javiera, Manuela zostaje aresztowana przez rząd USA. Z powodu rany kariera wojskowa Krausera kończy się, przez co zostaje wycofany z amerykańskiego wojska, co jeszcze bardziej napawa go gniewem. Postanawia odszukać Weskera, wierząc, że jest jedynym, który pomoże mu odzyskać siły.
There's nothing left to say. For you and I, Leon, we're merely different sides of the same coin. I died in a crash 2 years ago. Is that what they told you?
You're the one who kidnapped Ashley.
You catch on quick, as expected. After all, you and I both know where we come from.
I właśnie tutaj zaczynają się wydarzenia czwartej części. Zaraz po skończonej misji i wydaleniu z wojska, Krauser finguje swoją śmierć i najprawdopodobniej przez incydent dorabia się blizn na swojej twarzy. Nawiązuje współpracę z Weskerem i jego organizacją, stając się jej lojalnym członkiem. Wraz z Adą Wong, która także pracowała dla Weskera, otrzymują zadanie infiltracji kultu Los Illuminados i kradzieży próbki pasożyta Las Plaga. Aby zdobyć zaufanie lidera owego kultu, Krauser porywa córkę prezydenta Stanów Zjednoczonych. Zaintrygowany mocą plagi, przyjmuje do swojego ciała dominującego pasożyta Plaga, który daje mu moc przekształcania jego lewego, niewyleczonego w pełni ramienia.
Przy tym zyskuje nadludzką zwinność i, co najważniejsze, pozostawiając jego umysł wolnym i wciąż inteligentnym, przez co wciąż był lojalny wobec Weskera, a nie przywódcy kultu Sadlera.
Krauser answers directly to Wesker, and it was Wesker who decided that Krauser should be sent to spy on the cult. He also decided to send me along. I wonder if it wasn't to keep an eye on Krauser.
Od samego początku Jack nie był ufny względem Ady, twierdząc, co było prawdą, że spiskuje przeciw Weskerowi. Zagroził, że jeśli spróbuje działać przeciwko nim, nie zawaha się jej zabić. Utwierdził się w swym przekonaniu, kiedy otrzymał rozkaz zabicia Leona. Podczas intensywnej walki na noże pomiędzy nimi Leon przeżył, gdyż Ada przeszkodziła w jego egzekucji.
All for Umbrella's sake.
Umbrella?
Almost let it slip. Enough talk. Die, comrade!
Ada!
Well, if it isn't the bitch in the red dress.
Looks like we have the upper hand here.
<laughs> You may be able to prolong your life, but it's not like you can escape your inevitable death, is it?
Kilka godzin później ponownie stanął naprzeciw Leona w dużym obszarze ruin. Przekazał Kennedy'emu, gdzie trzymano Ashley, lecz aby się do niej dostać, potrzebuje 3 insygniów do otwarcia bramy. Obaj walczyli długo. Krauser angażował się w walkę wręcz, ostrzeliwał Leona, wysyłał wybuchowe drony oraz oślepiał granatami błyskowymi. W trakcie walki Krauser ujawnił swoje motywy przywrócenia Umbrelli oraz chęć nadania porządku i równowagi całemu światu według swojego wyobrażenia.
Bring order and balance to this insane world of ours.
A psycho like you can't bring order or balance.
You don't seriously think a conservative mind can chart a new course for the world, do you?
W finalnym starciu na szczycie wieży Jack uzbroił ładunki C4, dając Leonowi 3 minuty. Zmutował swoje ramię w długie ostrze, dzięki któremu mógł nie tylko atakować, ale także bronić się jak tarczą. Pazur był całkowicie kuloodporny i niezwykle śmiertelny. Ostatecznie Leon pokonał Krausera i uciekł z obszaru wybuchu.
Jak się okazało, Jack przeżył. Mocno osłabiony na dachu więzienia zmierzył się z Adą Wong, która definitywnie zakończyła jego żywot. I tak kończy się historia naszego żołnierza. Z ciała Krausera zrobił jeszcze użytek Wesker, który pobrał próbkę tkanki, aby wyhodować własnego Las Plaga.
Punctual. I like that. Is Krauser there?
He's dead.
Pity. But after all, just another expendable grunt. Thanks to you, however, Umbrella's one step closer to its re-establishment.
Paradoksalnie w Resident Evil 4 Krausera najłatwiej pokonać nożem. Może przyjąć na klatę niezliczoną ilość pocisków, lecz na ostrze jest bardzo podatny. Aby promować Resident Evil Dark Side Chronicles, stworzono konto na Twitterze dla Jacka Krausera, który szczegółowo opisuje, co robi podczas operacji Javier. Krauser nosi długą bliznę na twarzy, która przechodzi od lewego oka do podbródka i mało od prawego policzka do ust. Co ciekawe, blizny zostały pominięte w jego modelu postaci w Resident Evil na konsolę Nintendo 3DS. Krauser to świetnie stworzona postać. To idealne odzwierciedlenie hollywoodzkiego twardziela, żołnierza, który dla swojego kraju jest zdolny zrobić wszystko. Niestety, jak to często bywa w przypadku czarnych charakterów, został uśmiercony przez twórców. Rezydenci, serdecznie zapraszamy do podzielenia się z nami swoimi odczuciami i opiniami. Będzie nam niezmiernie miło czytać wasze liczne komentarze. Jeśli zapomnieliśmy wspomnieć o jakimś mniej lub bardziej istotnym szczególe, śmiało podzielcie się z nami swoimi ciekawostkami. Tymczasem do usłyszenia. Pamiętajcie o stronie i grupie Resident Evil Fan Polska na fejsie, a także wpadnijcie na resztę naszych filmów dostępnych na kanale. Cześć, hej!